Cześć, z tej strony Kaja, witam Was na wystawie pająków i skorpionów i zapraszam dzisiaj na odcinek o pajęczych mitach. Na wstępie króciutka informacja dla rodziców, którzy chcieliby zarazić swoje dzieci miłością do pająków. Teraz można zapisać się u nas na takie edukacyjne warsztaty, na których uczymy dzieci wszystkiego, co wiemy o pająkach, poprzez zabawę, sensorykę i plastykę. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do opisu, a my tymczasem przechodzimy do odcinka. Mit pierwszy, czyli jadowity pająk równa się zabójczy pająk. Często podczas rozmów z klientami na wystawie słyszymy, że skoro pająk jest jadowity, to na pewno jest niebezpieczny. Warto wiedzieć, że większość pająków jest jadowita, z nielicznymi wyjątkami. Takim wyjątkiem jest na przykład rodzina Uloboridae. Te pająki uznały, że gruczoły jadowe nie są im potrzebne i zwyczajnie ich nie wykształciły. Swoje ofiary oplatają gęsto jedwabiem, następnie opluwają je sokiem trawiennym i w ten sposób owad staje się płynny i gotowy do wypicia. Musimy być jednak gotowi na to, że to są tylko wyjątki i każdy pająk, którego spotkamy, będzie raczej jadowity. Nie oznacza to jednak, że będzie on dla nas niebezpieczny. Pająkom jad jest potrzebny przede wszystkim do polowania na mniejsze bezkręgowce zazwyczaj i to właśnie na nie jest ukierunkowany. Bardzo rzadko ten jad jest szkodliwy dla ludzi. Z około pięćdziesięciu tysięcy gatunków pająków, które żyje na świecie, tylko niewielki procent jest dla nas niebezpieczny. Większość gatunków wywoła u nas tylko niewielkie zaczerwienienie, trochę bólu i właściwie to wszystko, o ile do takiego ukąszenia dojdzie, ponieważ pająki w większości zazwyczaj nie są skłonne do gryzienia nas. Mit drugi i bardzo powszechnie znany. Pająki wchodzą nam w nocy do ust. To prawda, że pająki często prowadzą tryb nocny i zachęcone spokojem w naszym domu i brakiem światła urządzają sobie wycieczki po naszych pokojach. Natomiast mają one wiele pajęczych spraw, jak na przykład poszukiwanie wody, partnerki czy pożywienia. I ostatnią rzeczą, do jakiej dążą, będzie zbliżanie się do wielkiego drapieżnika, jakim jest dla nich człowiek, i dawanie się zjeść. Istnieje małe prawdopodobieństwo, że pająk będzie przechodził akurat w pobliżu naszych ust, ale pamiętajmy, że te stworzenia są bardzo wrażliwe na wibracje, a co dopiero dotyk i podmuch. Co za tym idzie, jeżeli dmuchniemy w pająka, nawet jeżeli jest to wielki ptasznik, to prawdopodobnie zacznie on przed nami uciekać. Niektóre pająki będą stosować inne techniki obronne, na przykład nasosznik trzęś będzie zgodnie z jego nazwą trząsł się na swojej pajęczynie po to, by rozmyć swoje kontury i stać się niewidocznym dla potencjalnego drapieżnika. Dlatego nawet jeżeli jakiś nieuważny pająk zagubi się w okolicy naszych ust, to nasz oddech powinien wystraszyć go na tyle, by oddalił się jak najszybciej w przeciwnym kierunku. Podsumowując, w rzeczywistości szanse na połknięcie jakiegokolwiek pająka podczas snu są praktycznie znikome.
Mit trzeci. Pająki mają wycinane zęby. Na wstępie zaznaczę, że nie są to zęby, a pazury jadowe. Ten mit jest po części powiązany z pierwszym, czyli jadowity pająk równa się niebezpieczny pająk, a skoro niektóre pająki są brane na ręce, to na pewno mają wycięte gruczoły jadowe. W rzeczywistości nie spotkałam się jeszcze na żywo z taką praktyką. Ptaszniki, które najczęściej widujemy na rękach, mają po prostu słaby jad, a ich temperamenty są łagodne na tyle, że nie chcą atakować ludzi bez wyraźnego powodu. Jest to dla nich też nieopłacalne. Po ukąszeniu z jadem musiałyby produkować go na nowo, a kto wie, wtedy może straciłyby szansę na upolowanie owada. Nie tylko nie ma potrzeby wycinać pazurów jadowych, ale również taka praktyka mogłaby skończyć się śmiercią dla pająka. Są przypadki, gdzie ptaszniki swoje kły potraciły z różnych powodów i faktycznie przeżyły, ponieważ z wylinką odrastają im nowe, a do tego czasu hodowcy karmili je na przykład papkami z owadów. Jednak taka duża strata dla pająka nie zawsze kończy się dobrze i często ptasznik może tego nie przeżyć. W dodatku takie wycinanie byłoby po prostu niehumanitarne, a ryzyko ukąszenia jest o wiele większe przy częstym szarpaniu się z pająkiem, żeby teoretycznie mu takie pazury wyciąć, niż przy sporadycznych pracach w terrarium. Mit czwarty. Nasosznik trzęś, który ma niebezpieczny jad dla człowieka, ale nie potrafi zrobić nam krzywdy tylko dlatego, że nie może przebić się przez naszą skórę. Wszyscy znamy tego długonogiego przyjaciela, który był powodem do krzyków w niejednej łazience. Nasosznik często zamieszkuje nasze domy, a szczególnie upodobał sobie wilgotne miejsca, jakimi są na przykład łazienka czy piwnica. Pająk ten potrafi upolować innego pająka, często kilkukrotnie większego od niego samego. Nic więc dziwnego, że wiele osób pomyślało sobie, że skoro potrafi takie rzeczy, to na pewno ma bardzo silny jad. Tak naprawdę jad nasosznika nie jest niebezpieczny dla człowieka i choć pazurki jadowe ma dosyć krótkie, to większe osobniki potrafią przebić się przez ludzką skórę. Na szczęście te pająki kompletnie nie są zainteresowane atakowaniem ludzi i wybierają ucieczkę. Do ukąszeń dochodzi bardzo rzadko, a ich efektem jest tylko niewielkie zaczerwienienie. Osobiście miałam w rękach niezliczoną ilość tych pająków i jeszcze żaden nigdy mnie nie ukąsił. Skoro już jesteśmy przy nasoszniku trzęsiu, to warto wspomnieć również o kosarzu. Często można spotkać je rozłożone na ścianach, ale nie brakuje ich też w lasach, ogrodach czy na łąkach. Ich wygląd może odstraszać, ale są to nieagresywne pajęczaki, które nie pogardzą nawet drobną padliną. Należą do rodziny pajęczaków, ale pomimo tego, że mają osiem nóg, nie są pająkami. W porównaniu do swoich pajęczych kuzynów nie posiadają gruczołów jadowych czy kądziołków przędnych, a więc nie budują pajęczyn. Zamiast wielu par oczu jak pająki, mają ich zaledwie parę, a ich ciało, choć dwuczęściowe, zlewa się w jedną całość. Dzięki temu łatwo odróżnić je od pająków. Są naprawdę bardzo łagodne i nie trzeba się ich bać. Mit szósty. Pająki skaczą na ludzi. Filmy robią swoje i wiele z nich przedstawia pająki bardzo negatywnie. Zazwyczaj są one tam agresywne, szybkie i skoczne.
Zacznijmy od tego, że wiele pająków nawet nie skacze na duże odległości. Weźmy sobie na przykład ptaszniki, ponieważ są duże i często wywołują u ludzi taką obawę. Najczęściej spotykane przez osoby początkujące są ptaszniki naziemne i te ptaszniki mogą co najwyżej zeskoczyć, a właściwie spaść ze ścianki z terrarium lub doskoczyć dosłownie kilka centymetrów w stronę owada. Trochę inaczej jest z ptasznikami nadrzewnymi, które już faktycznie potrafią skoczyć na większą odległość. Tutaj jest podobnie jak z mitem na temat pająków zjadanych podczas snu. Istnieje minimalna szansa, że taki ptasznik na nas skoczy, ale jest ona naprawdę minimalna. Po pierwsze dlatego, że nie są zbyt skore do skakania, wymaga to od nich bardzo dużej ilości energii, a na dodatek ptaszniki nie widzą zbyt dobrze, więc takie skakanie jest dla nich ryzykowne. Muszą też mieć w ogóle powód do ruchu, ponieważ warto wiedzieć, że ptaszniki nie za bardzo lubią się ruszać i jeżeli już zostają do tego zmuszone, to zazwyczaj wolą biegać. Jeżeli już spłoszymy je na tyle, że będą musiały skakać, to będą chciały oddalić się od miejsca zagrożenia, więc powinny skakać w inną stronę niż nasza. I to już wszystkie mity na dziś. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu nam łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!